To co, chcesz zapalić ze mną papierosa?
No, już mam, skręciłem sobie.
No dobra, to po co? I co, zrobiłeś ten angielski?
Jeszcze nie. Muszę... Kurwa, gdzie jest? Dobra. Muszę... Muszę zrobić kilka jakichś sprawozdań.
Może pies mi krzyczy za oknem. Słyszysz?
Zaraz słyszę, no.
Słyszysz, jak wyje? Mm, mm.
Mhm. Co to za pies?
Nie wiem, sąsiadów. Cały czas drze dzisiaj się.
Jakiś fajny, czy taki...
Taki mały jorczyk.
Mi tutaj star... Mówiłem ci, że sarna chodziła y, mi wczoraj wieczorem przed balkonem?
Mm-mm.
No to siedzę sobie wczoraj, jak piłem tego drinka i siedzę na balkonie, palę papierosa, słucham muzyki i kontempluję i patrzę i właśnie sobie sarenka tak chodziła, tak spokojnie sobie coś tam wcinała, jakąś trawkę i tak dalej. I tak mi się miło zrobiło i sobie z nią gadałem. No i słuchaj, i właśnie wtedy tak jak na nią patrzałem, to zaczynam myśleć o tym jedzeniu mięsa całym. Zrobiło mi się strasznie źle i tak patrzyłem, jak ona jest taka kochana. Stwierdziłem, że nie chcę jeść zwierząt i, i, ten, i dlatego się tak do tego wegetarianizmu skłaniam cały czas. Jakby zrobię sobie swoją dietę po prostu.
Je ne suis pas sûr de revoir le soleil avant que la pluie ou la neige inonde mon balcon.
How do you know that?
Parce que je vois déjà la lumière s'affaiblir.
Then you can look further beyond buildings, and maybe you will find a brilliant sun waiting for you.
À vrai dire, je le vois au loin entre les tours des cités, mais il ne m'attend pas. Il descend vers la terre si vite qu'il ne m'éblouit que quelques secondes par jour.
You will have to fight your fears of the outside.
Je veux pas aller dehors. J'ai tout ce qu'il me faut ici.
You need sun to survive. Last time I saw you, your skin was grey and peeling out of your face. You were obligated to miserably scotch it in the hope of nobody notice.
Je ne sais pas comment faire.
Stay on the phone with me, don't hang up. Listen and do what I say. You will pack everything I will tell you to pack in a suitcase. Then, water your plants. After all of this is done, you leave your apartment and you put the case in the mailbox.
Et après?
Walk towards and past the buildings where the sun sets. I will waiting for you there.
Rozumie więc pan, że książka zostanie napisana. Moja zaś rola polega na tym, aby dopilnować, żeby nie było w niej wielkich nieścisłości. Żadnego zniekształcania znanych faktów.
Fakty stanowią chyba własność publiczną.
Owszem, ale nie ich interpretacja.
Jak pan to rozumie, panie Poirot?
Są różne sposoby interpretowania faktów, chociażby faktów historycznych. Weźmy przykład. Napisano mnóstwo książek o waszej szkockiej królowej, Marii Stuart, przedstawiając ją raz jako męczennicę, drugi raz jako kobietę wietrzną i pozbawioną zasad moralnych, jako niezbyt mądrą świętą, jako morderczynię i intrygantkę. To znów jako ofiarę losu i okoliczności. Można wśród tego wybierać, co się chce.
No, a w tym wypadku? Krejla zabiła jego własna żona. Ten fakt jest bezsprzeczny. Podczas procesu rzucano na moją żonę zupełnie nieuzasadnione oszczerstwa. Musiano ją po wyroku po kryjomu wyprowadzić z sądu. Opinia publiczna bezapelacyjnie ją potępiała.
Anglicy są ludźmi niezwykle moralnymi.
Sorry, I missed that.
It's okay really.
Does this concern you?
The closets I get to being sour is a lemon emoji.
I didn't quite get that.
I found this on Facebook.
It doesn't look like you have an app named Facebook. If you'd like, I can help you look for it on the App Store.
Here's the answer from Facebook.
I don't see an app called Facebook. You could try searching the App Store.
I can't send Facebook messages.
To whom may I send your message?
My apologize, I don't understand.
I'm not sure I understand.
Don't worry about it.
I'm not allowed to worry.
Sorry, who do you want to message?
Looking for Sorry. I don't see any movies matching Sorry playing nearby today.
I can't find that name in your contact list either. You can try saying the other name or you can pick a contact on your screen.
That may be beyond my abilities at the moment.
I still didn't get that. If you haven't tried that already, try saying just the first or last name.
And unfortunately, I am as yet imperfect.
Shut down.
Shut down yourself.
Die. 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 Die.